Witam serdecznie w kolejnym odcinku Inżyniera Programisty. Chciałbym przedstawić odcinek, jakiego jeszcze nie było na moim kanale, a będzie to unboxing nowego produktu firmy 3DCONNEXION, czyli klawiatury Keyboard Pro with Numpad. Zanim jednak przejdziemy do fotorelacji z otwierania i prezentacji, chciałbym ekspresowo przybliżyć powód powstania produktu, którego jedna z ważniejszych cech zapewne już zwróciła Waszą uwagę. Firma 3DCONNEXION wykonała analizę rynku globalnego i zbadała główne potrzeby projektantów, grafików i osób pracujących w środowiskach CAD. Zdaniem społeczności na rynku nie istnieje dobra klawiatura dla tej grupy osób, a wszyscy skupiają się na rynku gier, przez co o profesjonalistach CAD po prostu na przestrzeni ostatnich lat zapomniano. Tak więc firma 3DCONNEXION postanowiła wyjść naprzeciw tym oczekiwaniom i w ten sposób właśnie poznamy najnowszy produkt, czyli Keyboard Pro with Numpad. Zanim jednak przejdziemy do pełnego otwarcia opakowania, spójrzmy na subtelną ikonografikę widoczną na odwrocie opakowania. Pozwoli nam to uchylić nieco więcej rąbka tajemnicy i zaobserwować jedne z ważniejszych cech zestawu. Po pierwsze, oddzielna klawiatura numeryczna, która była głównym oczekiwaniem wśród zainteresowanych osób, czyli numpad, ze względu na bezprzewodową komunikację z główną klawiaturą umożliwia dowolne usytuowanie klawiatury numerycznej w obszarze naszej przestrzeni roboczej w zależności od środowiska pracy, czy na przykład korzystania z jakichś innych dodatkowych narzędzi przyspieszających pracę inżynierów. Powiedzmy, niech to będzie dla przykładu mysz CADMouse. Dzięki czemu na przykład nie musimy odrywać dłoni od myszy w momencie wymiarowania szkiców, czy po prostu w momencie wprowadzania dużej ilości cyfr, ponieważ nasza dłoń do wprowadzania będzie zajęta numpadem, a my będziemy po kolei operować w tym czasie myszą. Po drugie, zestaw posiada dodatkowo programowalne przyciski, gdzie w klawiaturze głównej mamy ich do dyspozycji 12, natomiast w przypadku klawiatury numerycznej 4. Warto w tym miejscu zauważyć, że są to programowalne przyciski podążające za aplikacją. Co to oznacza? Oznacza to mniej więcej tyle, że każdy z tych przycisków może pełnić inną funkcję lub wywoływać inne makro w zależności od aktualnie aktywnej aplikacji lub aktualnie aktywnego modułu, powiedzmy w jakimś środowisku CAD, niech to będzie SolidWorks. I jest to pewną analogią do programowania przycisków, na przykład w już pokazywanym przeze mnie manipulatorze Space Mouse Enterprise. I ktoś może zada pytanie, jak to wszystko zapamiętać, bo okej, w przypadku manipulatora Space Mouse Enterprise mieliśmy wyświetlacz, który nam podpowiadał. Tutaj wyświetlacza nie mamy. I owszem, pewnie na początku może być trudno, ale tutaj z pomocą ma nam przyjść oprogramowanie, czyli sterownik do tej klawiatury, który będzie pozwalał na wyświetlanie dodatkowego, takiego miniaturowego paska software'owego, który w taki właśnie szybki sposób będzie nam w stanie podpowiedzieć przypisaną funkcję, a pewnie z biegiem czasu, gdy już nabędziemy wprawy i będziemy korzystać z tych skrótów, po prostu sami zapamiętamy, za co dany przycisk odpowiada. I teraz po trzecie, komunikację pomiędzy numpadem a klawiaturą główną, która podłączona jest do komputera za pomocą przewodu USB, rozwiązano w sposób bezprzewodowy, ale z bezpiecznym szyfrowaniem. Co teraz opowiedzmy sobie o tym. Załóżmy, że pracujemy w biurze, gdzie jest kilkunastu projektantów i każdy dysponuje takim samym zestawem Keyboard Pro with Numpad. A do tego do swojej pracy używa na przykład, niech będzie manipulatora Space Mouse Wireless oraz myszy CAD Mouse Wireless. I standardowo narzędzia te podłączone są do komputera za pomocą odbiornika USB i jak wiadomo, ze względu na swoje niepowtarzalne numery identyfikacyjne, aby je sprawdzić, wystarczy sobie te narzędzia odwrócić i spojrzeć na zapisane numery, są jednoznacznie rozpoznawane ze swoim stanowiskiem pracy. I zastosowanie funkcji odbiornika lub inaczej huba w klawiaturze głównej umożliwia w ten sposób podłączenie do 5 dodatkowych kontrolerów bez obawy o prawidłową komunikację podłączonych urządzeń, co mam nadzieję uda mi się w przyszłości pokazać w innych materiałach na przykładzie właśnie manipulatora Space Mouse Wireless i dzięki temu nie musimy już w takiej sytuacji korzystać z tych odbiorników. Dzięki temu zyskujemy dodatkowe wolne porty USB. I po czwarte, zanim przejdziemy do wrażenia z charakteru pracy klawiszy, to teraz możemy spojrzeć na ostatni punkt, czyli dodatkowe wysunięcie podstawki. I zadaniem tej podstawki jest takie podparcie nadgarstków, by w trakcie długotrwałej pracy nadgarstki męczyły się jak najmniej, krótko mówiąc, aby praca z urządzeniem była możliwie najbardziej komfortowa. No i teraz w zależności od upodobań możemy dodatkowo odchylić nóżki, co pozwoli na uzyskanie pochylenia zarówno dla klawiatury głównej, jak i klawiatury numerycznej, ale to już moim zdaniem trzeba sprawdzić samemu i dojść po prostu do własnych odczuć. I teraz po zdjęciu głównego opakowania naszym oczom ukazuje się kolejne kartonowe opakowanie z logo firmy, które gdy już otworzymy, ukazuje nam, no jesteśmy już coraz bliżej. Klawiatura z numpadem przykryte są jeszcze elegancko kołderką z czarnego, delikatnego papieru, co daje dodatkowego uroku. Tym samym możemy sobie właśnie zdać sprawę, że w opakowaniu zestawu postawiono tylko i wyłącznie na materiał w pełni poddający się recyklingowi i nie użyto w tym przypadku w ogóle tworzywa sztucznego. I teraz, gdy spojrzymy na wewnętrzną powierzchnię wieka opakowania, ujrzymy bardzo prostą, krótką miniaturową czy też minimalistyczną instrukcję obsługi, która przedstawia kroki, jakie powinniśmy wykonać, by móc korzystać z naszego nowego zestawu. Czyli krótko mówiąc, za pomocą przewodu USB podpinamy klawiaturę główną do portu USB naszego komputera, następnie włączamy klawiaturę numeryczną, czyli nasz numpad i instalujemy sterownik, który pobieramy ze strony producenta firmy 3DCONNEXION. No i najwyższa pora całkowicie odsłonić zestaw i naszym oczom ukazują się dwa oddzielne urządzenia, tak jak przedstawiono to na grafice opakowania, gdzie jeden blok stanowi główna, pełnowymiarowa klawiatura, zaś drugi, odrębny blok stanowi numpad, czyli klawiatura numeryczna. Pierwsze wrażenie, chwytając oba obiekty, sprawiają, że mamy do czynienia z naprawdę solidną konstrukcją. Żeby nie być gołosłownym, wyobraźmy sobie, że masa klawiatury głównej to około 880 gram, a klawiatury numerycznej, czyli numpada, to około 250 gram. Żeby to lepiej sobie wyobrazić, posłużę się przykładem. Do chwili unboxingu używałem, myślę, że dość popularnej, <laughs> klawiatury bezprzewodowej Dell KM636, której masa wynosi mniej więcej około 430 gram. I myślę, że to pozwoli nieco lepiej wyobrazić sobie odczucie prezentowanego zestawu, który w sumie daje nam ponad kilogram masy. Oba bloki na pierwszy rzut oka charakteryzują się bardzo prostym, ale moim zdaniem eleganckim designem z prostym akcentem w postaci srebrnego paska imitującego aluminiową wstawkę, która oddziela przyciski standardowe, powiedzmy, od bloku tych przycisków programowalnych. Powłoka zestawu jest matowa i charakterystyczna jak dla innych urządzeń firmy 3DCONNEXION, to znaczy zapobiegająca w głównej mierze poślizgowi, co można uznać za, myślę, dodatkowy atut. Dodam też, że cechę tę dzielą zarówno klawisze, jak i obudowa klawiatury, tak samo w miejscu podparcia nadgarstków na tej wysuniętej podstawce. Podobnie jest z przyczepnością podpórek do blatu biurka. Nawet przy lekkiej próbie przesunięcia zestawu po blacie, a mam już na uwadze, że jak na taki zestaw trochę on waży, jest to bardzo trudne. Oznacza to, że zestaw nie powinien nam raczej uciekać w czasie korzystania z poszczególnych bloków już w trakcie pracy. No i teraz spoglądając na geometrię przycisków, zauważymy dwa rodzaje wyprofilowania. Klawisze znaków posiadają wklęsłą powierzchnię, co moim zdaniem powinno pomóc w szybkim i precyzyjnym pisaniu, zaś klawisze funkcyjne posiadają powierzchnię wypukłą. I myślę, że dzięki takiemu zabiegowi, nawet podczas bezwzrokowego pisania, powinniśmy szybko nauczyć się mapy klawiatury i z łatwością odnajdować pozycję żądanych klawiszy, dzięki czemu, gdy przyjdzie nam sporządzić na przykład instrukcję obsługi dla projektowanego urządzenia, czy jakąś, nie wiem, DTR-kę, czyli dokumentację techniczną ruchową, to powinno nam się pisać w miarę wygodnie. I oczywiście, gdy tylko uda mi się spędzić więcej czasu z klawiaturą, postaram podzielić się własnymi odczuciami.
Co ciekawe, skok klawiszy oparto o mechanizm nożycowy, co charakteryzuje się stosunkowo krótkim, miękkim, a co moim zdaniem najważniejsze, dość cichym skokiem, przez co po prostu nie będziemy irytowali się w momencie, gdy przyjdzie nam pisać duże ilości tekstu lub po prostu gdy na przykład sąsiad z biurka faktycznie w tym momencie będzie również dużo tekstu pisał. I tutaj w tym momencie możemy zaobserwować zbliżenie na rozplanowanie 12 klawiszy programowalnych w przypadku klawiatury głównej oraz wspomniane na samym początku 4 programowalne przyciski w przypadku numpada, czyli klawiatury numerycznej. I warto zwrócić uwagę, że pomiędzy właściwą klawiaturą numeryczną, tak to nazwijmy, a przyciskami programowalnymi, czyli pod tym srebrnym paskiem, pojawił się dodatkowy rząd klawiszy wstępnie zaprogramowany w postaci znaku równości, nawiasów i nie wiem, powiedzmy, że na razie cofania. Sprawdzimy już w przyszłości w boju, za co faktycznie ten przycisk odpowiada. I to z pewnością ułatwi korzystanie czy z formuł w programie Excel, czy na przykład systemowego kalkulatora, więc myślę, że tu również będziemy mieli okazję z mniejszego jakby używania dłoni z myszką, co myślę lepiej zarządzi pracę obojga dłoni w naszym przypadku, w przypadku korzystania właśnie tego zestawu. I w przypadku, tak myślę, programu SolidWorks przyciski te mogą nam pomóc na przykład we wprowadzaniu operacji na zmiennych, bądź wymiarach, bądź warunkach, na które możemy powoływać się w czasie projektowania. Z kolei pomiędzy logiem firmy a klawiszami funkcyjnymi widoczna jest dioda informująca o stanie baterii i warto dodać, że producent deklaruje, iż 8-godzinna praca 5 dni w tygodniu powinna zapewnić 6-miesięczną przerwę od ładowania akumulatora. Numpad, czy też tę klawiaturę numeryczną naładujemy dodatkowym przewodem, no i fragment tego przewodu tutaj widzimy nad urządzeniem. Mam nadzieję, że prezentacja tak pokrótce przybliżyła Wam nowy produkt firmy 3DCONNEXION. Z tego co wiem, firma nie odpoczywa i pracuje już nad kolejnymi produktami, to jest taka ciekawostka. Także ciekaw jestem Waszych pierwszych przemyśleń, z którymi śmiało możecie się dzielić w sekcji komentarzy. Ja z pewnością będę do zestawu i innych urządzeń firmy 3DCONNEXION wracał w postaci kolejnych materiałów na moim kanale przeplatanych z pozostałymi treściami, które publikuję. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało je zadawajcie. Prawdopodobnie na początku nie będę w stanie na szybko odpowiedzieć, ale z następnym razem postaram się już zaprezentować sprzęt w prawdziwym działaniu. No i teraz na koniec już to takie podsumowanie. Zobaczymy kilka przykładów na organizację naszego stanowiska pracy z innymi urządzeniami firmy 3DCONNEXION. Czyli tutaj mamy na przykład Space Mouse Enterprise z myszą CAD Mouse. No i to jest przykładowy scenariusz, gdzie w momencie właśnie wymiarowania naszych detali, wymiarowania rysunku czy rzeźbienia naszych brył, w momencie gdy nakładamy linie wymiarowe na krawędzie czy cechy charakterystyczne detalu, po prostu nie musimy w tym przypadku już ściągać tej dłoni z myszy, a dzięki temu po prostu w momencie, gdy wymiarujemy, no nie musimy pracować na manipulatorze i poruszać naszym modelem, przez co możemy oderwać wtedy rękę na klawiaturę numpad i wtedy wprowadzać dane. W zależności oczywiście od tego, jak komu byłoby wygodniej, możemy tutaj trochę zamienić miejscami i na przykład ustawić sobie manipulator pomiędzy numpadem a klawiaturą główną, także to jest oczywiście do przetestowania. Ja te warianty również postaram się przetestować i podzielić się swoimi wrażeniami, jakby to mniej więcej wyglądało. A może w niektórych przypadkach wystarczy tylko taki układ, gdzie możemy sobie przestawić w inne miejsce klawiaturę główną, a przed sobą pozostawić tylko numpad i manipulator z myszą. Kto wie, może to również jest do wykonania i postaram się również taki układ sprawdzić, co będę mógł przedstawić w przyszłości w kolejnych materiałach. Ja zatem dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku.